Polska jest czarną plamą na europejskiej mapie cen wynajmu mieszkań. Czy zdają sobie Państwo sprawę z tego, że Polacy mają najdroższy wynajem mieszkań w całej Europie? Względem dochodu oczywiście. Polacy zarabiają najmniej albo jednych z najmniej w całej Europie, a mają ceny praktycznie wszystkiego największe w Europie. Zaraz przejdziemy do mapy, która będzie pokazywała Państwu przeniesienie dochodów na ceny wynajmów mieszkań i zobaczą Państwo, że pojęcie czarna dziura może odnosić się bardzo trafnie do Polski na tle całej Europy. Niestety są to dane, które w telewizji, w prasie polskiej, w polskich mediach, ogólnie mówiąc, nigdy nie zobaczycie, mimo że to są dane publiczne i tworzone przez szanowane, duże i publiczne organizacje gromadzące takie informacje. W polskich mediach nic, ani słowa, cisza. Zresztą tak samo jak o wielu różnych innych tematach, o których możecie się tylko dowiedzieć choćby z tego kanału, na którym dla Was nagrywam filmy. Bo jak pewnie zauważyliście, wiele z filmów, które poruszam w swoich tematach, opierają się na oficjalnych źródłach, a mimo to nigdy o nich wcześniej nie usłyszeliście w żadnych polskich mediach, mimo że dotyczą one samej Polski, bo to są dane niewygodne, to są dane obnażające, że Polacy żyją, no właśnie, to jest dobre pytanie, gdzie żyją Polacy? Skoro w bardzo wielu różnych segmentach gospodarczych ten kraj przedstawia się jako skrajna utopia. A więc witam Państwa i przejdźmy już do tematu. Na stronie, która gromadzi, agreguje informacje zarobków względem ceny mieszkań na wynajem, zauważymy mapę, dużą mapę całej Europy, która będzie pokazywała stosunek ceny takiego najmu mieszkania względem zarobków, jakie mogą się spodziewać obywatele danego kraju i nie z uwzględnieniem kreatywnej księgowości. Mają Państwo na niej zaznaczoną całą Europę, a w zasadzie można powiedzieć tak z grubsza wspólnotę europejską. Od razu się Państwu rzuca w oczy jeden nieprzyjemny fakt, że Polska na tej mapie wręcz świeci na ciemno. Tak jak mówiliśmy wcześniej, jest czarną dziurą w Europie. Jak Państwo sami sobie zdają sprawę, a mam nadzieję, że sobie zdajecie, to Czesi, o wiele mniejszy kraj niż choćby Polska, Słowacja, Holandia, Belgia, to zdają sobie Państwo sprawę, że te kraje, które są malutkie, one nie mają nawet ułamka surowców, które posiada Polska. Nie mają nawet ułamka produkcji, które też posiada Polska, ani obszaru, które również posiada Polska.
To mam nadzieję, że zanim przejdziemy do mapy, to zadadzą sobie Państwo takie pytanie, jeżeli ono nie padło nigdy wcześniej, do własnego zastanowienia. Jak to jest możliwe, że Polacy mają największe kopalnie srebra w top na świecie i największe w Europie, tak samo miedzi, największą też mamy eksport drewna w całej Europie i wielu innych surowców, choćby w dużej mierze tego węgla. To jak to jest możliwe? Czy ktoś zadaje sobie takie pytanie, jak to jest możliwe, że Polacy zarabiają mniej niż każdy inny kraj, który nawet nie ma surowców, nie ma niczego, ale ci ludzie, obywatele innych krajów żyją o wiele lepiej, o wiele bogaciej niż sami Polacy. Mam nadzieję, że większość Polaków coraz więcej będzie zadawała sobie takie pytania, bo wtedy dojdą do bardzo smutnego wniosku, który będzie związany z ich życiowymi wyborami politycznymi, który doprowadził do tego, że Polska jest ruiną co do gospodarki, ale i do tego, że Polska, obywatele polscy, my wszyscy jesteśmy biedotą w całej Europie. Jesteśmy postrzegani jako kraj, który nie ma samosterowności politycznej, ale i jest totalną biedotą na tle całej Europy. Każdy na Polaków patrzy jak na biedotę. Z jakich to powodów? Mimo że mamy olbrzymie bogactwa, olbrzymie możliwości, aby stać się jednym z najbogatszych społeczeństw, także w tej samej Europie. To jakim cudem my jesteśmy biedotą Europy? No właśnie, proszę Państwa, to się zaczyna od polityki. To się zaczyna od tego, kogo Polacy zawsze i to samo wybierają do rządów. Ludzi, którzy mają dbać o jedno, aby ten kraj nigdy nie stanął na nogi gospodarcze, aby zawsze był tanim rynkiem produkcyjnym dla innych krajów, żeby tam tworzył PKB, bo u nas PKB, które jest wytworzone w Polsce, i to ma swoje odzwierciedlenie też w tej kolejnej mapie, a przecież w różnych filmach poruszamy różne aspekty gospodarcze. To Polska PKB, które wytworzy, głównie wytwarza je w kapitale obcym, a więc ten PKB mówi do widzenia po wytworzeniu i wyjeżdża za granicę. I tym samym bogactwo się napędza innych krajów. W Polsce zaczyna się bogactwo innych krajów, bo głównie firmy, które są u nas, sklepy, wszystko, to jest kapitał obcy. Tak właśnie Polacy swoimi rękoma budują bogactwo innych krajów. Między innymi tak właśnie kończy się to, jeżeli jakiś kraj wyprzeda własną gospodarkę, bo ma takich polityków, którzy tworzą prawo wygodne, głównie dla obcych kapitałów, obcych podmiotów, kosztem własnych rodzimych. A w Polsce prawo jest jedno, mające być łagodne i dobre dla obcokrajowców, którzy nawet nie muszą płacić podatków w Polsce, oraz ma gnębić każdą polską ewentualną konkurencję dla zachodnich firm. Bogactwo kraju bierze się Nie, proszę Państwa, tylko z pracy. Bogactwo kraju się bierze z kapitału. Czy jest to kapitał krajowy, narodowy, czy kapitał obcy? Kapitał obcy oznacza, że kraj biednieje i co roku jest biedniejszy, tak jak Polska, a kapitał krajowy oznacza, że kraj co roku jest bogatszy, tak jak inne kraje Zachodu względem częściowo Polski, chociaż one też się zaczynają degenerować. No i jeszcze inny kapitał bardziej wschodni, daleko wschodni. A to wszystko zaczyna się od polityki i tego, kogo ludzie wybierają do samej polityki. Ale wróćmy do map. Siłą rzeczy zauważą Państwo, z boku znajduje się legenda, na której widać, co oznaczają te różne kolory. Im ciemniejszy kolor, tym więcej, poza tym czarnym, tym więcej należy przeznaczyć miesięcznych dochodów na wynajem mieszkania, bo ta mapa się odnosi do wynajmu, a w zasadzie ceny najmu 100-metrowego mieszkania. W przykładzie to nie ma znaczenia, czy mówimy o 30-metrowym mieszkaniu, czy dla typowego już dzisiaj Polaka, to te 100 metrów, z nich można zrobić 3 mieszkania. To już by były 3 mieszkania, a więc jeszcze większa cena tak naprawdę, bo nasze deweloperstwo i tak dalej, to mieszkania już by spokojnie podzieliło na 3 różne mieszkania, co nie jest tak popularne za granicą. Przynajmniej w niektórych krajach, bo w Polsce minimalizm, a w zasadzie, proszę Państwa, biedotyzm panuje. To są smutne informacje. To są informacje bardzo nieprzyjemne, ale każdy musi Polak sobie zdać sprawę z tego, że jest biedotą. Bo tak wyglądają fakty. Jest, bo wybiera ciągle tych samych ludzi do rządu, którzy gwarantują biedę samym Polakom. A więc mapka pokazuje, poza tym kolorem, powiedzmy sobie ciemnografitowym, ile udziału jest w miesięcznym wynagrodzeniu do wynajmu takiego mieszkania. Jak sobie zauważycie na przykład na Norwegię czy Szwecję, to wynajem mieszkania 100-metrowego kosztuje tych ludzi mniej więcej między 30, 40, no w górnych granicach 50% zarobku jednej osoby. To znaczy, że Norweg czy Szwed, wystarczy jedna osoba, że pracuje, jedna osoba, że pracuje i wynajem 100-metrowego mieszkania miesięcznie zje mu nie więcej niż to około 50% jego dochodów. Szok dla Polaków. Polacy zaczynają otwierać oczy, że gdzieś indziej, tuż za granicą Polski jest inny świat. Proszę Państwa, kiedyś, wiele lat temu, kiedy ja pierwszy raz, wiele, wiele lat temu, kiedy ja pierwszy raz wyjechałem do innego kraju, szczególnie do Danii, to proszę Państwa, dostałem szoku kulturowego. Myślałem, że to jest niemożliwe, to co ja tam widziałem. Nie będę Wam opowiadał Państwu, w jakich różnych sektorach dostałem szoku kulturowego, ale go dostałem i każdy go dostanie, kto nigdy nie wyjeżdżał z Polski, choćby do takich krajów jak szczególnie Dania. Można przeżyć szok kulturowy. Poważnie mówię, ja się nie śmieję. I tak samo jak Państwo widzicie w tej mapce, Norweg czy Szwed wyda 50% tylko swojego dochodu jednej osoby tylko. I 100-metrowe mieszkanie wynajmie i mu spokojnie starczy jeszcze na życie. Co dla Polaków jest nierealne. Ale do tego zaraz dojdziemy. Tak samo jak widzicie Niemcy. Niemiec tyle, ile zarabia, generalnie może wynająć mieszkanie najczęściej do 50% swoich zarobków. I tu mówimy nie o średnich zarobkach, mówimy o najczęstszych zarobkach, jakie się odnosi. Czy zdają sobie Państwo sprawę, że choćby do tej Danii, że jeszcze wrócę, że tam jak osoba zarabia podstawę wynagrodzenia, przykładowo jest jakimś robotnikiem, pracownikiem fizycznym, to ją stać jest na wynajem mieszkania i ten wynajem nie kosztuje ich więcej z reguły niż 30% ich zarobków. To znaczy, że jak dostają Państwo wynagrodzenie, to 100-metrowe mieszkanie możecie sobie wynająć i to zje Waszą 1/3 tylko zarobków, gdzie w Polsce by to zjadło nie tylko wszystko. Wszystko to jest za mało. Dla Polaków wszystko, żeby zapłacić za wynajem, co zarabiają, to jest za mało. I najśmieszniejsze jest to, że duża część Polaków nie czuje się biedotą, mimo że to jest jedyny kraj w całej Europie, gdzie na całym świecie wszyscy ludzie w wszystkich innych krajach dobrze wiedzą, że Polska to jest dziura zabita dechami. Ale pod względem ekonomicznym i gospodarczym, bo nie bez powodu na całym świecie są popularne kawały o nie za mądrych Polakach. Tak się nazywają te kawały, chociaż mają jeszcze bardziej brutalną nazwę. Na całym świecie prawie one są znane. Wszystko się zaczyna, proszę Państwa, od polityki. I tych ludzi, których ludzie tam wpuszczają. I zobaczcie sobie teraz na Danię i to, o czym mówiłem wcześniej, to tak mniej więcej widzicie, między 30 a 40% dochodu na wynajem takiego mieszkania. Najmniej według tej mapki można by założyć, że kosztuje takie coś w Danii, prawda? Średnio między 20 a 30, no 40% za wynajem mieszkań jest w Danii. Czyli to jest taka, można powiedzieć, na Danię zielona wyspa, że co do kosztów jest wynajmu względem zarobków. To na tej mapie bez wątpienia rzuca nam się w oczy, szczególnie Polska, ale też nam się rzuci w oczy Rumunia. Dawno pamiętam, tak jeszcze w latach powiedzmy sobie 2000, 90. Polacy mówili, jak kogoś chcieli obrazić, Rumunię do kogoś. Takie obraźliwe było powiedzenie. Co się okazuje, że Polacy są biedniejsi od Rumunów. Choćby ta mapa to dowodzi, prawda? W Rumunii też jest słabo co do ceny wynajmu mieszkań, ale jest zauważalnie o wiele lepiej niż w Polsce, bo nie ma biedniejszego narodu w Europie niż sami Polacy. To nie jest tylko ta mapa jedna. W każdej mapie gospodarczej, jakiej będziemy się opierać, będzie to samo. Będzie pokazana czarna dziura, że jest w Polsce. Ale Polacy, nic się nie stało. I znowu idą na każde wybory i głosują na tych samych ludzi. Od 40 lat. Tam się mogą zmieniać nazwy tych partii, ale ludzie są te sami. Ciągle ci sami są w rządzie. Bez przerwy ci sami. W każdej mapie gospodarczej, w każdym aspekcie gospodarczym, jakim nie będziemy mapy wyciągali, poglądowej na Europę, zawsze Polska będzie czarną dziurą na tle dowolnego kraju w Europie. Ale Polacy zrelaksowani. Co wybory? To samo. Dobrze, ale pozostawmy już Rumunię sobie z boku, bo nas interesuje przecież najbardziej Polska. Chociaż jeszcze, no, siłą rzeczy też zauważacie pewnie, że w Hiszpanii, szczególnie na jej południu, też jest nie najtaniej, ale im daleko jeszcze do Polski, która cała jest w zasadzie granatowo-brązowa o różnych odcieniach. Z czego, jak zauważycie właśnie w legendzie, Polaka na 100-metrowe mieszkanie, jeżeli chce wynająć, to musi być dochód całej jednej osoby lub dwóch osób, czyli dwie osoby muszą pracować, żeby wszystko, 100% wydać swojego zarobku, żeby wynająć sobie mieszkanie. Od jednej do dwóch, ale bliżej, nie oszukujmy się, mówimy o 100-metrowym mieszkaniu, bliżej dwóch osób. Taki past, powiedzmy sobie, w centralnej, w środkowej Polsce można nazwać, że jak ktoś pracuje, to wyda w najlepszym razie między 70 a 80% całego dochodu, jakie zarabia, żeby wynająć sobie mieszkanie. Czyli chodzi do roboty, wszystko co zarobi, to tylko po to, żeby zapłacić za wynajem, żeby nie spać pod mostem. Proszę Państwa, to nie uwzględnia tego, czy jeszcze Wam zostaje coś na życie, na leki, na jedzenie, na opłaty. To nie uwzględnia tego, to są tylko ceny wynajmu mieszkania. A więc Polak, jak jest choćby singlem, to go nie stać. To go nie stać na życie. Albo życie pod mostem i jedzenie, i picie, albo wynajem taniej klitki, kojca dla psa, można powiedzieć, 20-metrowego kawalerki i wtedy ten singiel sobie przeżyje, albo proszę Państwa, wynajem mieszkania i nie jedzenie. Nie jedzenie, nie picie i po prostu mieszkanie w tym mieszkaniu, albo tworzenie pary i wtedy oddawanie całej wypłaty na takie mieszkanie, ewentualnie oddawanie dwóch wypłat, żeby mieszkać tylko w mieszkaniu, czego tylko pracować po to, żeby te pieniądze wszystkie na wynajem dać komuś do ręki. A swoją drogą osobną, zdajecie sobie Państwo sprawę, że w Polsce zagraniczne fundusze wykupują masowo mieszkania. To znaczy, że nowe mieszkania jak powstają, to Polska nie zablokowała tego prawa, że zagraniczne Instrumenty finansowe wykupują masowo mieszkania. Od razu, tylko blok jest wybudowany, od razu wszystkie mieszkania zagranica wykupuje do tego, żeby nie tyle nimi spekulować, co żeby je potem wynajmować. Sharing mieszkań będzie dla Polaków. To jeszcze Polacy będą wynajmowali mieszkania od Ukraińców w Polsce. Myślicie, że to jest tylko pusty tekst? Przecież na to to wygląda. Ukraińcy masowo wykupują mieszkania w Polsce, bo czemu nie? Pieniądze mają za darmo. Teraz do nich lecą rurociągiem z samych Polaków, nawet lecą do nich pieniądze. To oni ładują w walizkę, przyjeżdżają do Polski i wykupują mieszkania, bo Urząd Skarbowy ani nikt nie pyta Ukraińca, skąd masz te pieniądze. Kiedy wy chcecie kupić mieszkanie w Polsce, to was zawsze Urząd Skarbowy kontroluje, a czy nie macie tych pieniędzy nie wiadomo skąd, może wam trzeba karę jeszcze dodać, żebyście więcej zapłacili podatku. To Ukrainiec przyjeżdża do Polski, kupuje mieszkania masowo. Nie jedno, tylko często kupuje po kilkanaście mieszkań. Nikt nie pyta ich, skąd masz te pieniądze, kogo to obchodzi, skąd on ma, ważne, że ma. Bo jest lepszym gatunkiem tutaj w Polsce, według przepisów oczywiście, niż sami Polacy. A więc proszę Państwa, za parę lat to Polacy w Polsce będą wynajmowali mieszkanie od Ukraińca, bo sami Polacy wybierają takie rządy w Polsce. Niesamowite to jest. W wielu firmach już poruszam te sprawy i naprawdę mi też ciśnienie skacze ogromnie. Ale nie dlatego nawet, co się dzieje, tylko dlatego, że to jak w ciemną masę rzucać. Te informacje, które rzucam gospodarczo w różnych filmach, to tak jakbym po prostu je wrzucał o ścianę i ludzie i tak się tym nie interesują. Trafia część tych informacji na jakiś grunt, że ludzie się zastanowią, ale większość, dla nich to jest wszystko obojętne. Ważne, że teraz jest promocja w zagranicznym sklepie na jakieś odpadki żywnościowe. A skrótowo mówiąc, sami widzicie, jak wyglądają fakty. Bo nie ma co więcej omawiać tej mapy, proszę Państwa. Sami widzicie naocznie, jak to wygląda. Polaków nie stać jest na wynajem mieszkania, bo są biedotą całej Europy. Nawet pod tym względem, jak i każdym innym co do map gospodarczych. Mimo że kraj ma olbrzymie bogactwa, olbrzymie złoża, wydobywa olbrzymie za miliardy środki, to Polacy dalej są biedni. Jak to jest możliwe i gdzie te pieniądze, proszę Państwa, znikają? Gdzie te pieniądze z kopalni srebra, miedzi, z eksportu drewna, z wielu innych surowców znikają? Gdzie one się podziewają, że Polacy nadal są najbiedniejszym narodem w Europie? I to pytanie jakoś nigdy sobie Polacy nie zadają przed żadnymi wyborami. I idą jak ostatnie owce i głosują na to samo, które doprowadziło do tego, że to jest najbiedniejszy naród w Europie, mimo tego, że ma bogactwa, aby być jednym z najbogatszych. A gdzie te pieniądze znikają, że są biedni? Tego nikogo nie interesuje. A każdy, kto się tym zainteresuje, zda sobie sprawę, że polscy politycy, bardzo liczni, bez najmniejszej wątpliwości mają ponad miliard na swoich kontach w różnych krajach, na różnych kontach i w majątkach za granicą. Ale z wyborców Z grubsza, w większości, w tym kraju to nie interesuje. Gospodarka to nuda. Po co się nią interesować? Po co się tym zajmować? Po co niewygodne pytania zadawać? Szczególnie ja, który filmy dla Was nagrywam i nie mówię tego, co ludzie chcą usłyszeć, a mówię wręcz przeciwnie, tak jak wygląda rzeczywistość w swoich filmach. Po co się tym interesować? Jak można żyć bez świadomości i interesować się pierdołami, bzdurami na co dzień jakimiś, totalnymi bezwartościowymi rzeczami, a nie poważnymi rzeczami, które mają wpływ na życie nas samych, na naszą przyszłość i na przyszłość tego narodu. I z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam za obejrzenie. Udostępnijcie ten film innym osobom, które znacie. Niech oni zobaczą, jak wyglądają fakty, ale Was też zapraszam do innych filmów, które nagrałem, bo poruszamy tematy, które są ukrywane dla Polaków. Do zobaczenia w następnych filmach. Dobrego dnia. Trzymajcie się. Cześć.